Yeah, I am the sky watching angels cry while they slowly turn conquering the world.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Far Cry trzy i dwudziesty trzeci odcinek już tej serii. Mamy obecnie misję Gniazdo Szerszeni. Musimy po prostu dotrzeć na pole narkotykowe. Najprawdopodobniej je musimy spalić. Lepiej byłoby spalić Mary Jane. <laughs> Dobra, ciśniemy tam jak najszybciej. Mam nadzieję, że jakiegoś, na jakąś panterę albo tygrysa nie wpadnę. Dobra, już kawałek, jesteśmy na miejscu. Może sobie kucniemy, wyciągniemy aparat i troszeczkę ich pooznaczymy. Ła, ile gandzi! Ile gandzi! Tam jest pies. Tylko was dwóch jest, nie chce mi się w to wierzyć. Nie wierzę w to. Przejdę sobie jeszcze z tej strony, zobaczę. Tam jest na pewno jeszcze jeden. W budynku, bo tam coś mi przechodziło, coś tam widziałem chyba. O właśnie.
Ah, shit. It burns like a mother when I drink. Should have used a rubber.
Nic więcej tutaj nie ma, tam są chyba jeszcze. No i to dwóch. Dobra. No i nie wiem, siać rozpierduchę.
What they do?
Z benzyna, benzyna przy marihuanie. Może to ja tamten <laughs> pielęgnuję. Może bym sobie jedno poletko zostawił, jak myślicie? Dobra, snajpera. I co, z tego miejsca to będę robił? Chyba tak, zrobię sobie zapis. Zdecydowanie tak. Spróbujemy to podpalić, ale...
Sniper fire! Find whatever that was!
No i nic za bardzo się nie dzieje. Mnie pies interesuje. Tamci z dalsza się nie ruszyli nawet?
Get a grip.
Tu jest pies gdzieś.
Keep playing with me, bitch!
Biegnie chyba do mnie.
I'll find you!
Biegniesz do mnie, piesku? To fajnie. Okej. Piesek załatwiony. Jeszcze ich dwóch zostało. Jeden. Tak, tak, Jason, przeładuj. Okej. Gdzie kogoś widzę? Tam, dobra.
You're into the world of pain.
I dostał w łepetynę. Nie, czemu mi się wydaje, że to pole jest większe niż mi się wydaje? Nie, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, wstaniemy sobie, bierzemy karabinczyk. I próbujemy na spokojnie, ale od dołu. Gdzie? O, i Bob Marley leci. Chociaż nie wiem dlaczego.
That's a lot of weed.
Hehehe. Takie pole gandzi będę palił. No chyba mnie pojebało.
Yes, I love this thing!
Ale nuta, jaka jazda! Jaka jazda! Kocham ten odcinek! Tarara. Haha! Kocham ten odcinek!
That's one down.
Jaka nuta! Mistrzostwo świata! Haha! Ryj mi się nie zamyka, uwierzcie! Ja bym miał teraz kamerę podłączoną.
Burn!
Ja! Uwielbiam reggae. Hehe.
Three more to go. Awesome!
Co ja zrobiłem?
He's got a flamethrower!
Oni tu jeszcze są.
Wszystko im tu palę. Ale oni tu są jeszcze, bo ja ich słyszę. Ja pierdolę, ale zajebiście ktoś z tą nutą wymyślił. Mega odcinek, mega! Czemu to się nie chce palić? Czemu to się nie chce palić? A teraz się zapalisz? Haha! Ła! Haha! Coś się pali. To już jest rozwalone.
I'll give you that.
To chodź, cwaniaczku, rozwal mnie. Haha!
He's got a
Ja już te pola narkotyczne chyba spaliłem.
I save the plant, or that
Ale zapach. Och, raj dla moich nozdrzy. Haha! Ta, ta, ta. Lecimy dalej. Haha!
<laughs> It's number three. Man, I love this thing.
<laughs> Dokładnie, ale jazda. Spokojnie. Nie straszni mi jesteście. Z tą muzyczką to ja mogę na wojnę do, no, do Iraku lecieć. Nie chowaj się. Twój los już jest tak przesądzony. O, ale tego muszę będzie rzucał do mnie. Next. <laughs> Tak chcecie się bawić? Proszę bardzo.
Wychyl tą głowę. W tym domku ich jest tam troszeczkę jeszcze. Dostał. Uwielbiam ten odcinek, uwielbiam. A teraz z tej strony. Przecież dostał w łeb. Tu ktoś jest, nie? Yeah! Hehe. Ta muzyka wam wystarczy za komentarz. Wszystko? Ktoś mnie znowu widzi? Tam jest. I to dostał w głowę. Haha. Gdzie ktoś mnie widzi na górze? Kolejne. Co to za samobójca, debil? Następny. Dobra, uciekamy sobie na chwilę do góry. Gdzie kto mnie atakuje? Cztery energie. To jest niezniszczone jeszcze. No to naprawiamy swój błąd. Haha. Jeb, ta muzyka to jest plus sto do szczęścia. Powiedzcie, że nie. Kurwa, więcej was matka nie ma, spierdalam do góry. Tu was trochę poobstrzeliwuję. Bo już mnie trochę denerwujecie. Oa! Snajperka by mi się przydała.
And number four goes up in smoke.
Jeszcze jedno poletko. Co, ja nie mogę w niego trafić? Yy, mam tutaj takie lepsze, jak chcesz. Tym, tym trafię na pewno. Haha! Gdzie jest następny? Ich tu jest dużo, cholera, dużo za dużo. To do mnie wali? Ich tu jest dużo, naprawdę.
Zaraz mi się naboje skończą. A może nie będzie tak źle. Tam siedzi w tej trawie. Jak to zabrzmiało, siedzi w trawie. Gdzie on jest? Tam. Ktoś tu do mnie ładuje, tylko nie wiem gdzie.
Where's that son of a bitch?
Was tam kilku jest jeszcze.
Fuck me!
I przyjdą kolejni na pewno. Co mnie tu jebło? Granatą mi rzucił! Yeah! Wiecie co, ja sobie to całkiem przejdę chyba tam naokoło. Nie będą mnie wkurzać szmat ławce. Idę im to piąte pole spalić. Burn! Ła, dobra. Trochę mi odjęło. Ta muza jest zajebista. No spalę, spalę zaraz pozostałe, spalę. Ten jak se siedzi. Nie ma nic. Ale ja potrzebował będę naboje za chwilę. Tu was w chacie już nigdzie nie ma? Frajerzy? Wszystko se potem pozbieram. Teraz potrzebuję jeszcze Mary Jane. Ty się nie śmiej, tylko wychodź.
He's got nowhere to hide! Fuck! He doesn't end! I'm gonna eat you alive!
Wow, znowu mi granat rzucili. Przecież tak nie może być. Za bardzo się z wami bawię, co? No nie trafię go. Trafiłem. Za mną jest? Ale ja tu mam jedno pole do spalenia.
Lecą! Lecą! Nie wiem, czy im spaliłem to pole w końcu, czy nie. Pali się. On jeszcze żyje. Już nie. Hehe.
Number five was totally worth it.
Dobra, wszystko rozwalone. Tu, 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 tu. Tu jest wioska rybacka, tak? No nie pozbieram sobie naboi, czekajcie. Wejdę sobie do mapy. Tak, wioska rybacka jest tu. Wow, ile ich tu jest, czekajcie. Muszę się trochę oddalić, żeby to jak najbardziej kontrolować. A nie mam snajperki. Zygzaczkiem, zygzaczkiem, uciekamy zygzaczkiem. Nie przychodźcie tutaj, dziewczynki, do mnie. Nie wiem, czy tego miałem odjebać, czy nie. Zaraz mi się naboje skończą, coś tak czuję. Yeah, widziałem cię, a kuku. Oni też spierdalają zygzaczkami. Wiem, że mnie widzisz. Muszę zmienić ten celownik. Dostał w głowę headshota. Tam jest jeszcze jeden. Szkoda naboi. Nie wiem, kto to jest. To są te robokopy chyba. Kurwa mać, to jest chyba ten robokop. To będę miał przejebane. I on idzie do mnie. To jest ten robokop, kurwa mać. Muszę go zajebać, zanim on przyjdzie do mnie. Co, on obchodzi budynek? Tak. Po nogach. Nigdzie nie pójdziesz, ciulu.
Ale lipa. Nie tak. Muszę inaczej mu ten granat rzucić. Do wody. Kurde, zjebałem. Mało naboi. Muszę coś zmienić, nie mam broni innej. Pusto. Pusto. Tylko to mi zostało i miotacz ognia. No nie ma fajnie, nie ma fajnie. Kurde, ten chyba tylko został, mam nadzieję. Jasne, mm, na pewno. Wychodź za tego budynku, kolego. Czyżby po mnie było? Nie chowaj się! Ja muszę z granata pociągnąć, nie ma takiej opcji, żeby nie. Bo tak to wiecznie będę miał przejebane. Idę tam. Muszę trochę granatów im porozsyłać. Nie ma opcji, żeby nie. Kurde. Dobra, trup. Trup, fajnie. Was tu nie ma więcej? Dawać naboje, dawać naboje. Pięknie. Wiem, że idziesz, wiem. Super. Ja potrzebuję tylko naboje w tej chwili. Tutaj idzie następny. Gdzie on jest? Tutaj. O, widzę, że odcinek trochę dłuższy będzie. Wybaczcie.
Tam muszę dotrzeć. Dobra, nie bawimy się, idziemy.
That'll blow up that boat.
Co mam zrobić? Ale przecież nie będę tak płynął za tym. Jak R P G? Gdzie jest R P G? No i dupa. No i dupa, wtopiłem. Będę musiał od nowa zaczynać. Ale kupa, dwanaście. To nie jest R P G. No to mam lipę, przegrałem. Tu jest R P G. Ale teraz już mi na nic się to zda. Wybaczcie, debeściaki, nie ogar. Jeszcze raz, mam nadzieję, że sama końcówka będzie. A jak nie, to przeniosę się na samą końcówkę i dopiero wtedy włączę nagrywanie. Dotrzyj do wioski. Czyli wszystko jest spalone, ciśniemy do wioski. Ale ich tu, ich tu będzie dużo, mam nadzieję. Chociaż chyba nie. O, tu będzie rozpierducha na nowo. Dobra, na samym końcu, jak już będę do łodzi dochodził, to się wgram.
That boat.
Dobra, jestem. Teraz spróbujemy ich wszystkich rozpierdzielić.
That's one down. That's it. I'm out of here.
Dobra. Sukces, gniazdo szerszeni. Oczywiście, że biorę L P G. O, trupy sobie przypływają, łódka poszła na dno. No i co, teraz będę mógł już na spokojnie, skoro muzyka się skończyła? Mam porozmawiać z Williamsem. Gdzie on jest? Zaraz to obadamy. Yy, daleko. Więc pozbieramy sobie tutaj wszystko w wiosce i pójdziemy do Williamsa w kolejnym odcinku. W tym odcinku, słuchajcie, to będzie jak trochę dłuższym, to by było na tyle. Muzyka była zajebista. Mam nadzieję, że odcinek również wam się podobał. Napiszcie w komentarzu, dajcie łapę w górę, ocencie w jakiś sposób ten film. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.